I oczywiście manko, z tej strony Paweł, dzisiaj wam pokażę dzisiejszy sklepik yy, Fortnite. Yy, lecimy ze sklepikiem. U, jaki fajny skinek bardzo. Jest, no to są nowe skiny, jest taka i taka ona. A są bardzo fajne, kozackie są. Jest królisia, jest pom pomruk, <clears throat> jest kilof pneumatyczny, nadęta lotnia. Yy, one mi się nie podobają te skiny. Aglina, a... Agla, Aglaja i Moro. Kilof. Kilof jest spoczko, spoczko kilof. Kilof jest spoczko. Lotnia. Bo też spoczko jak za osiemset. I, i ilustracje. Omen. Omen jest kozacki. Fortuna jest fajny ten ski, ze skinem, ten drugi jest przekozacki skinek tego Samsunga, tak jakby chyba. No to jest kilof losu, kilof wyroczni, yy, lotnia, face, facetka, Skorpion, spocony skinek, nie wiem czy nie kupię. Yy, ponury, odegraj swoje, śmiała postawa, czap, czap, człapany. No tu y, są tego flasha i tyle z pakietów. Widzimy się jutro w sklepiku. Siema.